Dzień dobry Państwu, nazywam się Marzena Wasiak, przeprowadzę rozmowę z Arturem Leszkiewiczem, instruktorem aerobiku w Miejskim Ośrodku Kultury. Witam, Artur.
Witam.
Jak zaczęła się Twoja przygoda z aerobikiem?
Najpierw miałem kontakt z tańcem, a przygoda z samym aerobikiem zaczęła się rok temu. Najpierw ukończyłem kurs na instruktora aerobiku, a od 6 miesięcy prowadzę zajęcia.
Czy aerobik jest Twoją ulubioną formą ruchu?
W aerobiku jest dużo ściśle określonych zasad, wolę bardziej spontaniczne formy, tak jak na przykład taniec.
Czy jest to tylko zawód, czy także sposób na życie?
Dla większości może jest w tym momencie już to zawodem, dla niektórych może nawet i sensem życia. Wiadomo, jeden robi tylko to, dla drugiego może być to dodatkowa praca, ale dla większości osób to się już ruch staje się sensem życia.
Komu polecałbyś udział w zajęciach?
Na zajęcia aerobiku mogą przychodzić wszyscy, bez względu na wiek, płeć, wygląd. To jest dla każdego.
A jakie korzyści daje uprawianie aerobiku?
Na pewno kondycja, poprawa kondycji, zwiększa się pojemność płuc, koordynacja ruchu, poprawiamy sylwetkę, możemy trochę stracić na wadze, jeżeli ktoś bardzo chce, jeżeli ktoś bardzo lubi tańczyć, może się nauczyć kilku kroków.
Czyli jest to dobry sposób na osiągnięcie wymarzonej sylwetki.
Tak, jak najbardziej.
A jakie są odmiany aerobiku?
Tak. Najbardziej popularna odmiana aerobiku jest tak jak na przykład TBC, ABS, High-Low. I teraz może pokrótce to omówię. TBC są to zajęcia ogólnorozwojowe, gdzie jest tak część cardio, czyli jakiś układ choreograficzny, później ćwiczenia na przykład wzmacniające, robi się głównie z obciążeniem. Zajęcia ABS-u są to ćwiczenia kształtujące głównie na dolne partie ciała, tak na przykład na brzuchu, na pośladki. Lekcje tak jak high-low bądź low impact są to formy taneczne, typowo taneczne, gdzie całą godzinę robi się zajęcia taneczne. Ja staram się łączyć te formy ze względu na ograniczone godziny. Robię troszeczkę choreografii i trochę ćwiczeń kształtujących głównie na dolne partie brzuchu, na pośladki. To chyba wszystkie panie lubią najbardziej.
A jakie odmiany Tobie są najbliższe aerobiku?
Zdecydowanie wszystkie formy taneczne, czyli high, low, low, funky, step.
A czy prowadzisz jeszcze jakieś inne zajęcia?
Tak, od niedawna odbywam staż w jednym z łódzkich fitness klubów. Myślę, że w ten sposób można się w ogóle rozwijać. Można uczęszczać na zajęcia koleżanek, innych instruktorów.
Panie uczestniczące w zajęciach są w różnym wieku. Czy dostosowujesz program i rodzaj ćwiczeń do wieku i kondycji ćwiczących?
Tak, właśnie tak jak mówiłem wcześniej, ze względu na godziny ograniczone nie mogę zrobić podziału, więc zajęcia, jak nawet przychodzi ktoś nowy, mam przygotowany układ nawet na przykładzie dzisiejszego dnia, coś trudniejszego, zobaczyłem dwie nowe osoby, to muszę na żywioł coś troszeczkę ułatwić i tak, żeby każdy sobie dawał radę.
Mhm. A czy aerobik jest bezpieczną formą ruchu? Czy to sport, w którym łatwo o kontuzję?
Aerobik nie jest sportem wyczynowym, jest to tylko rekreacja. W ogóle na początku zajęć robi się rozgrzewkę, rozgrzewamy mięśnie, te, które będą pracowały, tak żeby właśnie nie stała się żadna kontuzja, żeby nie były żadnych wyrażenia stawów. Także jest totalnie bezpieczną formą ruchu.
A czy na zajęcia może przyjść każdy, czy potrzebna jest specjalistyczna porada lekarska?
Nie, nie wymagam żadnych zezwoleń od lekarza. Może przyjść każdy, chyba że ktoś ma jakieś problemy z kręgosłupem, bądź może być na przykład kobieta w ciąży, chyba że ktoś przebył jakąś poważną chorobę. Wtedy może udać się do lekarza o poradę, czy może uprawiać taką formę ruchu, jaką jest aerobik.
A czy nowe osoby mają na przykład problemy z nauką choreografii?
Nie, dlatego że jeżeli pojawia się ktoś nowy na zajęciach, automatycznie, tak mówiłem wcześniej, ułatwiam troszeczkę układ.
Czy też... Mhm.
Na przykładzie nawet dzisiejszych zajęć. Były dwie nowe osoby i świetnie sobie poradziły.
Czyli bez problemu można w każdej chwili dołączyć do grupy.
Bez problemu. Fakt, że miałem przygotowane coś trudniejszego, ale zobaczyłem dwie osoby, musiałem troszeczkę obniżyć poprzeczkę.
Czyli nie należy się obawiać na przykład tego, że ktoś sobie nie da rady.
Nie, nie należy się obrażać. Nie ma tu jakichś rzeczy kosmicznych, tak żeby ktoś sobie nie dał rady.
A czy twoim zdaniem fitness to moda, czy może coś więcej?
To znaczy na pewno jest to moda, ale w tym momencie zmienia się mentalność ludzi ćwiczących. W ogóle coraz więcej ludzi zaczyna się ruszać, przychodzić na zajęcia, w ogóle nawet nie tylko na salę, ale dużo ludzi coraz więcej biega, jeździ na basen, jeździ na rowerze. Dla wielu osób w ogóle w tym momencie wiele osób aktywnie spędza czas uprawiając jakikolwiek sport.
Zostaje nam zachęcić wszystkich do udziału w zajęciach, które odbywają się w poniedziałki i środy.
O godzinie poniedziałki godzina 16:45 i środę 17:00. Zapraszam.
Dziękuję bardzo za rozmowę, życzę dalszych sukcesów, wysokiej frekwencji na zajęciach i doskonałej zabawy.
Dziękuję.